Buongiorno, witajcie na kanale Planszowe Newsy. I jak już zdążyliście zauważyć, Włochy grają w mojej duszy. Uwielbiam włoską muzykę, kocham włoskie jedzenie. No i oczywiście gry planszowe. A jeżeli gry planszowe, to mistrz włoskiego sznytu, czyli Simone Luciani. Na dziś jest to zdecydowanie mój ulubiony autor. Ale chyba nie tylko mój, bo wiele osób kocha gry Lucianiego. Zresztą poprosiłem osoby ze świata gier planszowych o to, aby mi odpowiedziały na jedno proste pytanie. Zresztą jakie? Zobaczcie właśnie teraz. Szybkie pytanie do Ciebie, powiedz mi, bo tak samo jak ja jesteś fanem eurosucharów, ciężkich mózgotrzepów, która gra Simone Luciani według Ciebie jest najlepsza?
Nie mam pojęcia. Baraż.
W tym momencie myślę, że będą to Szczury z Wistar i Smoki z Głębin.
Chyba z takich ostatnich dni to Szczurki.
Czy ja dobrze pamiętam, że to Baraż, to on?
Oczywiście.
To bardzo dobrze, to Baraż.
Andrzej zabrał mi Baraża, więc Tzolk'in.
Najukochańsza, którą grałem dzięki tobie i dzięki tobie się nauczyłem, Nukleum.
O.
E, po pierwsze, Lucianino to mój ulubiony autor chyba na ten moment, więc wybranie jednej tylko gry to już jest duże wyzwanie. E, ale chyba muszę powiedzieć Baraż. Myślę, że Nukleum i Wyprawa Darwina są blisko, ale ten numer jeden to Baraż ze wszystkimi dodatkami, coraz lepsza gra, więc czekam na Legendary Boxa, żeby wszystko wpakować razem i to jest ten najlepszy Luciani.
Widzieliście już opinie mądrzejszych ode mnie. Zgadzam się z Łukaszem z Planszeo co do jednego.
Wybranie jednej tylko gry to już jest duże wyzwanie.
Dlatego ja nie wybrałem dla Was jednej gry, a siedem. Będzie to top siedem moich gier Simone Luciani. Dla mnie jest to mega wyzwanie zmierzyć się z moim ukochanym autorem i uszeregować to w kolejności od tej, którą najmniej lubię, do tej, którą najbardziej lubię. Zresztą to jest bardzo złe słowo. Ja bym powiedział, że wszystkie je kocham tak samo i tak naprawdę pewnie zmieniłbym tę topkę jeszcze z dziesięć razy, ale na dzisiaj, wtedy kiedy kręcę ten materiał, moje top siedem będzie takie. Ja jestem Jaro, wy oglądacie kanał Planszowe Newsy. Zostańcie ze mną, aby poznać moje top siedem gier Simone Luciani. Tym razem nie będę was trzymał w niepewności, tak jak zawsze miałem to w zwyczaju i zadawał wam zagadki, tylko lecimy prosto z mostu, bo czasu jest stosunkowo niewiele, a treści do przekazania bardzo dużo. Więc do konkretów. Moje miejsce numer siedem. Zgadzam się z Michelem. Tzolk'in, Kalendarz Majów jest grą wybitną.
Jest na miejscu siódmym ze względu na to, że dawno już nie grałem w ten tytuł, ale jest on na zawsze w moim sercu. Jest to najstarsza gra w zestawieniu, bo z, aż z dwa tysiące dwunastego roku, o ile dobrze pamiętam. I w tej grze będziemy wcielać się w przywódców plemion Majów i przy pomocy specjalnego koła akcji, które symbolizuje kalendarz, tak, ten sławny kalendarz Majów, będziemy programować akcje, będziemy pozyskiwać surowce, będziemy wpływać na tory świątyń, przy czym zdobywać przychylność bóstw. Będziemy odprawiać rytuały, będziemy budować budynki starożytne. Wszystko to po to, aby zyskać jak największą chwałę na torach świątyń bogów oraz żeby zdobyć przy tym jak najwięcej punktów zwycięstwa i poprowadzić swój lud do wiecznej chwały. Tzolk'in zachwyca mnie od samego początku twoim programowaniem akcji. Jak na tamten czas było to coś nietypowego, gdzie musimy wystawić robotnika jednego lub więcej. Im więcej chcemy wystawić tych robotników, tym droższe są te akcje. Na koło akcji i to, kiedy my go ściągniemy z tego koła, zależy tylko od nas, a będzie to powodowało, że wszystkie akcje późniejsze będą dużo mocniejsze. Bardzo nietypowe spojrzenie na worker placement i na zawsze w moim sercu i w mojej kolekcji pozostanie Tzolk'in Kalendarz Majów. Miejsce szóste. Tiletum. Tiletum za chwilę doczeka się dodatku, yy, który już miałem okazję testować i zapowiada się, uwierzcie mi, naprawdę zacnie. W tej grze będziemy jeździć po renesansowej Europie, będziemy wysyłać swoich kupców oraz architektów do różnych miast. Będziemy budować nasze domy, będziemy budować kolumny. Dzięki tym kolumnom będziemy starać się pomagać w budowie katedry. Będziemy wpływać na przychylność ludów miejscowych, którzy będą zasiedlać nasze domy, a to spowoduje lawinę, która uruchomi nam punktację na koniec gry. Bardzo fajny mechanizm zarządzania kośćmi w tej grze. Będziemy brać jedną kość, która ma zarówno ilość akcji, jak i ilość zasobów, które pozyskamy. Jeżeli mamy kość K sześć, jedynka na tej kości oznacza, że bierzemy jeden zasób, natomiast mamy przeciwległą ściankę, czyli szóstkę, to będzie oznaczało, że wykonamy aż sześć akcji danego typu. Nie powiem Wam dokładnie, których w tym momencie, ponieważ to wszystko zależy od obrotowego koła, które będzie się zmieniało co rundę.
De facto już na samym początku gry będziemy musieli zaplanować, jakie wykonamy trzy akcje teraz oraz jakie wykonamy akcje pozosta- w pozostałych rundach. Nie możemy pominąć toru króla, bo król ukarze nas w tym momencie punktami ujemnymi. Co prawda nie są to punkty ujemne na całą grę, ponieważ licznik będzie nam się resetował, ale to powoduje no troszeczkę paraliż decyzyjny czasami. Czy warto pójść w przychylność postaci, czy warto wybudować w tym momencie kolumnę na mapie, co nam umożliwi budowę katedry. Opcji mnóstwo, ale jest stosunkowo niewielki próg wejścia. Więc jeżeli nie jesteście pewni, czy gry Simone Luciani są, Simone Lucianiego są dla Was, gorąco polecam zapoznać się z Tiletum. Tiletum ma bardzo niski próg wejścia, natomiast poziom kminienia dosyć wysoki. I dzięki temu to spowodowało, że jest to moje miejsce szóste. Miejsce piąte. Gra, która już na zawsze będzie kojarzyć mi się z moim rodzinnym miastem, Wrocławiem. Co kojarzy się z Wrocławiem? Hala Stulecia? Może Panorama Racławicka? Ale na pewno szczury. I moim miejscem piątym są szczury z Wistar. Fabularnie inteligentne szczury uciekły z laboratorium z Wistar i pokłóciły się ze sobą o przywództwo. Nie wiedziały, w jaki sposób yy, zdobyć przywództwo wśród całej czwórki, więc postanowiły, że będą konkurować poprzez tworzenie wynalazków. Ten, kto wykona najwięcej wynalazków i najlepszych wynalazków, zostanie królem całej kolonii. I te wynalazki tutaj w tej grze są bardzo widoczne. Yy, mamy sto osiemdziesiąt kart wynalazków, coś czego do tej pory w grach Simone Lucianiego nie było. Czyli tak naprawdę jest to karcianka, ale jest to bardzo rozbudowana karcianka z planszą. Będziemy podróżować po planszy, po piwnicy. To zapewni nam możliwość rozbudowy własnej nory. Yy, oprócz tego zdobędziemy niejako w systemie er pe gowym zdolności. Będziemy zdobywać mądrość, spryt, yy, wiedzę yy, i parę innych jeszcze, a wszystko po to, żeby móc zagrywać karty albo silniejsze, albo w ogóle móc zagrywać te karty. Sercem tej gry jest rondel, który nie jest rondlem tak naprawdę. Mamy koło akcji, które będzie nam się zmieniało co rundę i to, ile my będziemy swoich mysich pomocników mieć na danym fragmencie koła, spowoduje to, że zrobimy tak silną tą akcję. Trzeba inteligentnie zarządzać myszkami. Trzeba myśleć o tym, kiedy zająć odpowiednie pole akcji, żeby nie zajął nam przeciwnik. Gra jest niesamowicie ciasna. Jest tam naprawdę bardzo mało miejsca i każda najmniejsza akcja ma ogromne znaczenie.
I jak mówiłem przy Tiletum, że ma niski próg wejścia, tak uważam, że szczury potrafią być bardzo wredną grą, jeżeli chodzi o właśnie próg wejścia i zajmowanie pól akcji. Niemniej dla mnie szczury są grą naprawdę rewelacyjną i odświeżają mi autora, który do tej pory kojarzył się z nieco innymi tytułami. Więc moje miejsce piąte, Szczury z Wistar. Miejsce czwarte, Podróżnicze klimaty. Simone Luciani i Wyprawa Darwina. W tej grze będziemy wcielać się w dziewiętnastowiecznych badaczy, yy, którzy będą podróżować po wyspach Galapagos, a wszystko po to, żeby odkrywać nowe gatunki zwierząt czy roślin, dzięki czemu Darwin będzie w stanie zbudować swoją teorię ewolucji. Wspomniane przeze mnie zwierzęta i rośliny będziemy umieszczać w muzeum. Będziemy również opisywać te gatunki i wysyłać listami no, do samego Darwina, jak i też do innych naukowców. To, jak będziemy zarządzać naszymi robotnikami, bo czego nie powiedziałem, jest to worker placement. I robotnicy mają przypisane pieczęcie. Te pieczęcie będziemy pozyskiwać i rozbudowywać swoją planszetkę, co spowoduje, że nasz robotnik będzie w stanie zrobić dużo silniejsze akcje. Nie jest to konieczne, nie jest to wymagane, ale jeżeli odpowiednio pieczęcie sobie rozbudujemy, będziemy mieli naprawdę potężną akcję, a jeszcze da nam to możliwość zagrania karty, która może nam przyspieszyć odpowiedniego boosta. Grafiki dość minimalistyczne, lekko szarawe, ale szczerze, klimat jest tam wyczuwalny. Ja naprawdę chcę podróżować po wyspach Galapagos, chcę odkrywać gatunki, chcę zakładać swoje osady, czyli nastawiać namioty, realizować wszystkie cele i bawić się wyprawą Darwina. To co? Myślę, że tyle. Możemy przejść spokojnie do miejsca trzeciego. I jak mówiłem o minimalistycznych grafikach w przypadku wyprawy Darwina, tak miejsce numer trzecie, miejsce numer trzy właściwie, uważam za najbrzydszą grę, no ale mistrz Clemens Franz po prostu grafiki ma jakie ma. Natomiast mechanicznie Grand Austria Hotel, moje miejsce numer trzecie, jest grą po prostu fenomenalną.
W całej grze będziemy starali się zarządzać kośćmi. Turlamy na początku rundy kośćmi, ustalamy je na odpowiednie pola akcji od jeden do sześciu. To, gdzie znajduje się kość, będziemy ją brali. Mamy dwie kości na rundę i na tej podstawie będziemy wykonywać akcje. A będziemy pozyskiwać do naszej restauracji lub do naszych gości, którzy są już przy stolikach, jedzenie takie jak ciasto czy strudel. Będziemy pozyskiwać napoje jak kawa czy wino. Będziemy rozbudowywać sieć naszych pokoi hotelowych, bo tak naprawdę startujemy z trzema pokojami, a hotel jest ogromny. Będziemy starali się, oprócz rozbudowy, będziemy zatrudniać pomocników hotelowych. Będą to przeróżni pokojówki, kamerdynerzy, restauratorzy. No jest ogrom, ogrom kart. A wszystko po to, żeby zadowolić naszych klientów naszego hotelu. Jeżeli damy im odpowiednio jeść i mamy przygotowany pokój taki, jaki oni sobie życzą, czyli jeżeli mamy gościa niebieskiego, zamykamy go w niebieskim pokoju, to klient będzie zadowolony, da nam odpowiednie umiejętności oraz punkty zwycięstwa. Jednocześnie nie wolno zapomnieć o torze cesarza, ponieważ cesarz może nam albo nasze poczynania wynagrodzić, albo nas ukarać, jeżeli nie dojdziemy na odpowiednio na tym torze. Chciałoby się zrobić wszystko w tej grze, <laughs> nie jest to możliwe. Ja chyba do tej pory nie rozbudowałem całej swojej planszy hotelowej. Raz byłem bardzo bliski, no ale nie wiem, jakim cudem mi się to udało. Ale no, gra też dosyć leciwa, bo ma już dziesięć lat na karku, natomiast mechanicznie się broni. Szkoda, że nie jest już dostępna na naszym rynku w normalnej sprzedaży, tylko gdzieś jakieś używki. Jeżeli macie tylko możliwość, gorąco zachęcam, zagrajcie w moje miejsce numer trzy, czyli Grand Austria Hotel. No i ścisłe podium. Właściwie dwie gry, które mam na pierwszym i na drugim miejscu, zamieniały się miejscami z każdą partią. Do tej pory nie do końca jestem stuprocentowo przekonany, czy nie powinno być ex aequo pierwszego miejsca, ale chyba jednak nie. Miejsce drugie. Szczególny sentyment mam do tej gry, ponieważ była to pierwsza gra, którą testowałem dla Board and Dice, czyli Nucleum. Miałem okazję jeszcze grać w tą grę, zanim została wydana na prototypie, już takim bardziej zaawansowanym, ale jednak. No i o czym jest to gra? Jest to gra tak naprawdę o rewolucji energetycznej. W Saksonii odkryto, że Radioaktywny uran może być użyty do podgrzania słoika, a jednocześnie para została użyta do zasilenia y, maszyny parowej. To spowodowało wielką rewolucję energetyczną, na której czele stajemy my jako gracze i jako badacze będziemy starali się rozbudowywać swoją sieć kolejową, ponieważ w dziewiętnastowiecznej Saksonii kolej miała ogromne znaczenie. Będziemy starali się dostęp sobie robić przy pomocy tej sieci do uranu. Ten uran będzie nam potrzebny do tego, żeby zasilić elektrownię. Jednak zanim zasilimy elektrownię w uran, musimy przebudować elektrownię atom, węglową w elektrownię atomową. To zrobimy podczas tak naprawdę tej fazy odpoczynku, jeżeli zdobędziemy odpowiednią liczbę achievement stars, czyli gwiazdek takich specjalnych. I co najważniejsze, jeżeli uda nam się odpowiednio rozbudować elektrownię i kopalnię, będziemy zasilać nasze budynki w energię elektryczną. A to da nam najwięcej punktów zwycięstwa. Mamy tutaj kontrakty, które będziemy chcieli spełniać. Mamy mnóstwo kafelków torów, które będziemy kłaść na naszą mapę. Co jest fantastyczne. Kafelki akcji są albo zwykłymi kafelkami akcji, albo po odwróceniu i położeniu na nich robotnika. Są torami, które budują naszą sieć. Kiedy nie mamy dostępu do uranu, możemy korzystać z zasobów węgla. Jednak węgiel z biegiem czasu zmniejsza się jego ilość, popyt na niego rośnie, zatem cena. Cena coraz bardziej tego węgla rośnie. To powoduje, że musimy być bardzo dobrze przygotowani do każdej akcji Energize, czyli do każdej akcji rozświetlania naszych budynków i zasilania ich w energię. Optymalizacja zasobami. Najważniejsza rzecz. Jest to bardzo ciężka gra, ale niezmiernie satysfakcjonująca. Ja do każdej partii w Nukleum siadam po prostu z wypiekami na twarzy. Czy uda mi się zrealizować odpowiednio mój plan, zanim skończy się gra. Co ciekawe, sam koniec gry wywoływany jest yy, nie zawsze tak samo, bo albo skończą nam się kontrakty, albo skończą nam się kafelki akcji, albo któryś z graczy dojdzie do siedemdziesięciu punktów, albo rozwinie całą swoją technologię. No i właśnie, technologie. Technologie są asymetryczne i jest to fantastyczne, ponieważ sama technologia w sobie już pokazuje nam na początku gry, w co będziemy głównie chcieli iść. Są frakcje, które dostają najwięcej punktów, jeżeli będą po prostu rozświetlać budynki. Są takie technologie, które premiują nam wystawianie torów. Im więcej kafelków torów na mapie, tym więcej punktów. Fantastyczna sprawa, bo nawet tłumacząc nowej osobie możemy zwrócić uwagę, w co powinna iść, żeby wczuć się dobrze w grę, w grę i naprawdę zapunktować i nie mieć uczucia na koniec gry, że no gra do śmietnika, bo nie wiedziałem, co robić. I dlatego właśnie Nukleum będzie na zawsze w moim sercu, na, często na moim stole i w tej topce na miejscu drugim. No i lider mógł być tylko jeden. Ja już kiedyś u Gambita wspominałem, że mam dwie gry swoje wszechczasów. Jedną z nich jest Kanban E V Vitala Lacerdy, natomiast drugą Simone Luciani i Barrage. W Barrage będziemy wcielać się w... I no i znowu mamy rewolucję energetyczną. Będziemy wcielać się w odpowiednie państwa, które będą konkurować o wodę w Alpach. I ta woda będzie służyła do tego, aby ją ujarzmić przy pomocy tam, kanałów i doprowadzić do naszych elektrowni wodnych. Wyprodukowany prąd będziemy oznaczać na odpowiednim torze. To, ile ja wyprodukuję prądu, będzie po-, odpowiednio nam punktowało na koniec danej rundy. Jeżeli wyprodukuję tego prądu za mało, będę dostawał punkty za jakiś cel, który jest na rundę, ale pomniejszone o cztery punkty za każdy fragment, którego nie spełniłem. Jeżeli nie wyprodukuję sześciu jednostek energetycznych, a może tak się zdarzyć, to nie zapunktuję wcale. Co jest fantastyczne w Barrage? Yy, interakcja między graczami. Tak naprawdę nie jest to suche euro, bo musimy cały czas patrzeć się na poczynania przeciwników. To, że ktoś sobie zbudował tamę w danym miejscu i ma swój kanał i elektrownię doprowadzoną w odpowiednim miejscu, nie znaczy, że on tą wodę weźmie. Tak naprawdę jest wiele sposobów na to, aby tą kropelkę, która jest przy konkretnej tamie, w jakiś sposób później dla siebie wykorzystać lub przechwycić kropelkę spływającą z rund odpowiednich rund następnych. Koło akcji. Surowce. To jest coś, co też wyróżnia tę grę na tle innych. Mamy w tym momencie koparki i betoniarki, które będziemy wydawać, ale nie będziemy wydawać na stałe. Te zasoby do nas wrócą po przejściu przez odpowiednie koło, yy, no koło akcji tak naprawdę, bo musimy wkładzić, włożyć kafelek technologii i rozbudowy oraz maszyny potrzebne do tego, aby zbudować coś na tej mapie.
Fenomenalna gra. Mam praktycznie wszystkie dodatki. Niestety nie załapałem się na Duela, nie zdążyłem. Jeżeli tylko wróci, to na pewno pojawi się w mojej kolekcji. Tak jak Łukasz z Planszeo wspominał wcześniej, z każdym nowym dodatkiem ta gra tylko zyskuje. Dodatki nie rozwadniają rozgrywki, ale wprowadzają czasem nowe mechaniki, a czasem wprowadzają po prostu lekkie kosmetyczne zmiany. Czyli mamy więcej tego samego, ale nie jest gra przebudowana. Core gry zawsze pozostaje taki sam. Wykonanie grafiki są świetne. Yy, frakcje, zdolności dyrektorów naszych wykonawczych są asymetryczne. Za każdym razem można grać innym dyrektorem wykonawczym, co powoduje nieco inne spojrzenie na mapę i nieco inne spojrzenie na yy, grę tak naprawdę. A jeżeli już jestem przy mapach, nie tylko Alpy, bo tak naprawdę mamy jeszcze parę innych map, które też można sobie z biegiem czasu i miłością do tej gry dokupować. Moja miłość do tej gry, myślę, nigdy nie przeminie i na zawsze pozostanie ta gra w mojej kolekcji. Moim numerem jeden jest, podkreślam jeszcze raz, Barrage ze wszystkimi dodatkami. No i co? Jeżeli oglądaliście tę topkę do końca, dzięki Wam serdeczne za to. Dajcie może kciuki w górę, subskrybujcie kanał Planszowych Newsów, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dajcie w komentarzach znać, jakie Wy gry Simone Luciani, albo niekoniecznie Simone Lucianiego, może któregoś z innych projektantów włoskich, którego znacie, lubicie, kochacie. Dajcie znać, może mnie zainspirujecie jeszcze do poszukiwań dalszych i tego, żebym mógł Wam zrobić topkę na przykład, nie wiem, Daniele Tascini albo Dawid Turci. Czy jakikolwiek inny autor, ale najchętniej włoski, ponieważ Włochy, jak mówiłem na początku we wstępie, na zawsze będą w mojej duszy. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i do zobaczenia do następnego. Hej!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowenewsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.